Jak rządzić pamięcią zbiorową? Na ile politycy są w stanie zawłaszczyć to, jak pamiętamy przeszłość? Czy Polska Ludowa rzeczywiście była czarną dziurą w historii narodu polskiego, a może okresem zdrady narodowej? Jak zwykli ludzie w Polsce i dawnych wschodnich Niemczech pamiętają okres socjalizmu? To, jak pamiętamy naszą przeszłość zbiorową, czyli przeszłość naszych państw, naszych narodów, klas społecznych, z których pochodzimy, z którymi się identyfikujemy, czy przeszłość naszych wspólnot lokalnych, jest nieuchronnie uwikłane w relacje władzy. Te relacje można opisać przy użyciu pojęcia hegemonii, które wprowadził włoski myśliciel Antonio Gramsci. Najkrócej mówiąc, hegemonia to taki stan w relacjach władzy społecznej, gdzie określone podmioty, na przykład określone środowiska polityczne, osiągnęły sukces w zabezpieczeniu szerokiego konsensusu dla realizacji swoich partykularnych interesów. Osiągnęły to przy użyciu różnych środków. Z jednej strony takich środków twardych, jak na przykład przemoc czy regulacje prawne, a z drugiej strony bardziej miękkich, jak ideologie, sposoby rozumienia rzeczywistości, sposoby pamiętania minionych wydarzeń przez społeczeństwo. Krótko mówiąc, hegemonia to pewien stan dominacji określonego typu, określonego układu relacji społecznych oraz określonej wizji patrzenia na świat, także na przeszłość. I w przypadku hegemonicznej pamięci o okresie socjalizmu w Polsce mamy takie dwa dominujące paradygmaty. To znaczy według jednego z nich okres Polski Ludowej to czarna dziura w historii Polski. Taki czas, gdy Polska została zamrożona w rozwoju cywilizacyjnym na kilkadziesiąt lat, co następnie spowodowało jej zapóźnienie cywilizacyjne, które rzekomo musimy nadrabiać aż do dziś. Ta druga narracja dominująca to narracja o zdradzie narodowej. To znaczy, że mówi ona, że Polska Ludowa była państwem nielegalnym, które było rządzone przez zdrajców narodu polskiego, którzy kolaborowali z Sowietami po to, aby celowo zniszczyć tak zwaną polską substancję narodową. Jednak hegemonia nigdy nie jest ani totalna, ani zupełna i nie potrafi zawłaszczyć wszystkich zakamarków rzeczywistości społecznej. Dlatego w naszym badaniu, które przeprowadziliśmy razem z kolegami z Polski i Niemiec, a którego wyniki zaprezentuję na zjeździe, postanowiliśmy zajrzeć na obrzeża tych hegemonicznych narracji o Polsce Ludowej, a być może nawet wyjrzeć poza nie. Przeprowadziliśmy wiele wywiadów indywidualnych i zbiorowych z osobami z różnych regionów Polski i Niemiec, zwłaszcza wschodnich Niemiec, i pochodzących z różnych środowisk społecznych, po to, aby przyjrzeć się, w jaki sposób Prywatna pamięć o okresie socjalizmu ma się do tej pamięci oficjalnej, pamięci hegemonicznej. W swoim wystąpieniu na zjeździe przedstawię wyniki tych badań, to znaczy pokażę, jak bardzo w każdym z tych krajów pamięci prywatne różnią się od pamięci hegemonicznych i na czym polega specyfika tego rozdźwięku. Bo chociaż zarówno w Polsce, jak i w Niemczech pamięci prywatne wykazują pewne uderzające podobieństwa między sobą, jeśli chodzi o samo istnienie rozdźwięku między prywatnym a oficjalnym, to różnią się sposobami interpretowania tego rozdźwięku. Każda z tych pamięci prywatnych ma taki wymiar kontrhegemoniczny, ale każda jest swoista. To znaczy w Polsce przeważa kontrhegemoniczna pamięć prywatna oparta na podziałach klasowych, a w Niemczech kontrhegemoniczna pamięć o socjalizmie oparta jest o takie linie podziałów quasi-etnicznych, które etnicyzują różnice kulturowe między Niemcami zachodnimi a Niemcami wschodnimi. Po więcej szczegółów zapraszam na Ogólnopolski Zjazd Socjologiczny, a zwłaszcza do grupy G pięćdziesiąt dziewięć Europa Środkowo-Wschodnia, Pamięć i wyzwania współczesności.